Tak ogólnie to skończyłeś już szkołę. Masz bardzo ambitne plany co do swojej przyszłości, więc wyjeżdżasz do U S A studiować. W portfelu tylko czterysta dolarów. Pierwsze co robisz, to idziesz na uczelnię zapytać się o jakiś pokój dla studentów czy coś. Wychodzisz do uniwerka i kierujesz się w stronę dyrekcji. Dyrektor mówi, że no, no nie może ci dać pokoju, no bo nie, nie masz amerykańskiego obywatelstwa. Ja pierdolę. Jesteś załamany. Na stronie uczelni przecież było napisane, że będą jakieś pokoje. Idziesz się gdzieś przejść, żeby pozbierać myśli. Idąc tak, trafiasz na ogłoszenie przyklejone na drzwiach jakiegoś mieszkania. Szukam współlokatora, najlepiej faceta. Czynsz miesięczny to tylko sto siedemdziesiąt dolarów. Czujesz się, jakbyś wygrał na loterii. Nie dość, że czynsz niski, to jeszcze pewnie będziesz mieszkać z lożką. Może nawet jakaś fajna będzie. Niewiele myśląc, zrywasz ogłoszenie i pukasz do drzwi. Otwiera ci je jakiś chłoptaś, na oko też student. E, e, ja, ja w sprawie tego ogłoszenia. Jo, stary, ta, to ja pisałem. Patrzysz jeszcze raz na treść ogłoszenia. Szukam współlokatora, najlepiej faceta. Coś ci tu nie gra. E, ktoś e, e, jeszcze z tobą mieszka? Jo, stary, czasem wpada mój tata na weekendy, jo. Tak w ogóle to mam na imię John. Spodziewałeś się jakiejś lożki, ale <laughs> czynsz to tylko sto siedemdziesiąt dolarów. Grzechem byłoby nie skorzystać. A więc mieszkasz już tak z Johnem dobre kilka miesięcy. Ogólnie to jest lepiej niż się spodziewałeś. Twój współlokator jest spoko. Na dodatek to twój najlepszy kumpel. Tylko ma jakieś bardzo dziwne zwyczaje. Często ciebie dotyka, za często. Czasami ciebie przytula, ale zawsze mówiąc przy tym jo stary, no homo. Wchodzi bez pukania do łazienki, zwykle jak bierzesz prysznic, jakoś komplementuje twoje przyrodzenie i jak gdyby nigdy nic sobie wychodzi. Kilka razy miałeś takie sytuacje, że zasypiałeś sam, a budziłeś się w swoim łóżku, a obok ciebie spał sobie John. On ci tłumaczył, że to przez to, że lunatykuje. John też stwierdził, że masz hemoroidy i musisz brać przynajmniej raz w miesiącu tabletkę, po której momentalnie zasypiasz, a nazajutrz masz potworny ból dupy. Ale prócz tych dziwactw to John jest zajebistą mordeczką. Skończyłeś już pierwszy rok studiów. Trzeba to jakoś opić. Bierzesz ze sobą Johna i idziesz do klubu. Widzisz tam lochę osiem na dziesięć. Podchodzisz do niej i ją zagadujesz. Dobrze się wam rozmawia, trochę śmieszkujecie. Nagle do was podchodzi John i drze ryj do lochy. Jo, wypierdalaj od Anona, kurwo! Lożka patrzy na ciebie i twoją mordeczkę jak na zjebów i odchodzi. Kurwa, John, coś ty właśnie odpierdolił. Jo, stary, idziemy do domu, jo. W domu John tłumaczy, że a, alkohol na niego źle działa i to się nie powtórzy. Chociaż dałbyś słowo, że John był wtedy trzeźwy.
Żyjesz tak dalej z Johnem, już razem dwa lata. Nastały czasy kryzysu. Johna wyjebali z roboty, a ty musiałeś sporo płacić za studia. Wasze ostatnie pieniądze poszły na czteropak piwa. Siedzicie tak przy piwku i próbujecie wymyślić sposób, aby nie zbankrutować. Nagle John się odzywa. Yo, stary, mam pomysł, yo. No mów jaki. Mi nic do łba nie przychodzi. Tutaj John kładzie ci rękę na udzie. Yo, Anon. Związki partnerskie. Co on właśnie kurwa powiedział? John ci tłumaczy podstępny plan, żeby podać się za parę homoseksualistów i dostać hajs od rządu. Problem w tym, że musicie wziąć ślub. Yo, stary, easy money. To jedyne, co wam przyszło do głowy. No więc postanowione, składacie jakieś tam papiery i się pobieracie. U S A daje jakieś niezłe hajsiwo pedałom. I tak żyjesz kolejny rok ze swoim małżonkiem Johnem. O, of course jesteś hetero. Dobrze się wam żyje z hajsu z rządu. Do czasu. Za miesiąc kończysz studia i już szukasz pracy. Ale Johna znowu wyjebali z roboty i znowu jest finansowy kryzys. Na dodatek jesteście w papierach zapisani jako małżeństwo pedałów i nikt was nie chce wziąć do pracy. Nagle znowu John wpada na pomysł. Jo, stary, słyszałeś o projekcie rządu Rodzina na swoim? Kurwa, John, co ty pierdolisz? John próbuje ciebie namówić na adopcję jakiegoś dzieciaka. Jo, rząd nieźle hajsem sypnie. Truje ci dupę tym pomysłem jakiś miesiąc. W końcu jednak się zgadzasz z Johnem. Znowu składacie jakieś papiery i adoptujecie pięcioletniego chłopca. Nareszcie nadszedł dla was dobry okres. Skończyłeś studia, masz dobrą pracę, John się zajął wychowaniem gówniaka, a rząd wam opłaca rachunki. Pewnego dnia siedzisz sam na ogródku, pijąc browarka i myślisz o swoim życiu. Jakie to życie pisze dziwne scenariusze. Wspominasz sobie ten moment, jak pierwszy raz tutaj przyjechałeś i poznałeś Johna. Czekaj chwilę. Analizujesz wszystkie dziwne zachowania Johna. To, że ciebie namówił na udawane małżeństwo, a potem ci truł dupę, żeby adoptować gówniaka. Kurwa no nie! Kurwa no nie! Musisz mieć pewność. Rankiem idziesz do knajpki, w której niegdyś pracował John. Pytasz się kierownika, za co go zwolnili. On ci odpowiada, że John sam odszedł. Kurwa. Potem idziesz do pierwszej roboty, jaką miał John. Kiedy ją stracił, namówił ciebie na ten cały pomysł z tym pojebanym małżeństwem. Tam też kierownik mówi, że John sam z niej rezygnował. Dociera do ciebie, że John jest pedałem. Nie wiesz, jak to powiesz waszemu synkowi. Co gorsza, wczoraj zrobiłeś badania i okazało się, że nigdy nie miałeś hemoroidów. John, ty podstępny skurwysynu.